Szukając odpowiedzi na pytanie, co to dla mnie znaczy być jak Maryja, znalazłam trzy aspekty, w których chcę naśladować Maryję. Pierwszy aspekt tyczy się relacji z drugim człowiekiem, gdzie tak jak Maryja chcę służyć drugiemu człowiekowi i być dla innych, być dla zawsze radosną, uśmiechniętą, pełną pogody ducha, otwartą i pomocną. Drugim aspektem jest relacja do samej siebie, gdzie chcę naśladować Maryję, bo chcę wiedzieć, kim jestem i od kogo pochodzę. Chcę znać moją tożsamość i nie tylko wiedzieć, ale żyć tą tożsamością i się z niej cieszyć. Trzecim aspektem jest aspekt życia modlitwy, gdzie tak jak Maryja chcę mieć relację z każdą osobą Trójcy Świętej, z Bogiem Ojcem, z Jezusem Chrystusem i z Duchem Świętym. Przejawia się to w mojej codziennej modlitwie, gdzie tak naprawdę do każdej z osób Trójcy Świętej zawsze staram się zwrócić. To właśnie dla mnie znaczy być jak Maryja.